Witam serdecznie w środę 30 października. Sylwia Przytarska, zapraszam na wiadomości regionalne. Już za chwilę darmowe autobusy. Pomogli szpitalom. Chwila grozy. Najpierw był anonimowy telefon, chwilę później zastępy radiowozów i wozów strażackich pojawiły się na żarskim Podwalu. Przez godzinę nie można było tamtędy przejechać. Chwilę grozy przeżyli wczoraj pracownicy Sądu Rejonowego w Żarach. Ktoś zadzwonił z informacją, że w budynku podłożona jest bomba. Policja i straż pożarna ewakuowała wszystkich, którzy byli w środku.
O godzinie 13:08 dyżurny stanowiska kierowania komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Żarach otrzymał informację od dyżurnego policji o alarmie bombowym w Sądzie Rejonowym w Żarach. Na miejsce udały się zastępy z miejscowej jednostki z Żar. Na miejscu strażacy zabezpieczyli teren działania, wskazali pracownikom sądu miejsce, gdzie mogą bezpiecznie przebywać i wspólnie z policją zamknęli drogę prowadzącą właśnie do sądu.
Po prawie godzinnych poszukiwaniach w budynku nic nie znaleziono. Starosta wspiera 105. Szpital Wojskowy, a Owsiak Szpital na Wyspie. W obu pojawił się nowy sprzęt. Będzie ratować życie i jest mobilny. 25 tysięcy złotych powiat żarski dołożył do zakupu nowego sprzętu dla 105. Szpitala Wojskowego w Żarach.
Będzie zakupiony nowoczesny kardiowerter defibrylator, który będzie miał funkcję właśnie taką w ratowaniu, reanimowaniu ludzkiego życia. Będzie również posiadał możliwość taką, że będzie mógł być transportowany razem z pacjentem, czyli posiada baterie, które pozwolą na to, że będzie uczestniczył w transporcie pacjenta do pojazdów sanitarnych bądź do śmigłowca.
Nowym sprzętem może się też pochwalić oddział geriatryczny Szpitala na Wyspie. Tu trafiły m.in. fotel prysznicowy, podnośnik elektryczny, inhalator pneumatyczny, ultrasonograf i łóżka z materacami przeciwodleżynowymi. To wszystko szpital dostał od Fundacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Tutaj widzą Państwo za mną sprzęt do prowadzenia rehabilitacji pacjentów z uszkodzeniem narządu ruchu i układu nerwowego, przy pomocy których pacjent współpracuje z rehabilitantami i szybciej może dzięki rehabilitacji wspomóc i leczenie, i dojść do stanu zdrowia.
Sprzęt dla szpitala na Wyspie kosztował 500 000 złotych.
Bez wykopów modernizują studzienki kanalizacyjne przy ulicach Mickiewicza i Kazimierza Wielkiego. Ruszył remont kanalizacji sanitarnej na ulicy Mickiewicza. Jest to tak zwana bezwykopowa renowacja kanału.
Polega to na wkładaniu rękawa od studni początkowej i rękaw jest utwardzany termicznie. Jest to metoda bezwykopowa, bezinwazyjna. Wszystko jesteśmy w stanie zrobić ze studni, od studni.
A ile takich studzienek zostanie zmodernizowanych?
Tu na ulicy Mickiewicza zostaną zmodernizowane 3 studzienki.
Modernizacja 7 studzienek ruszy również na ulicy Kazimierza Wielkiego.
Dzisiaj przystępujemy do robót przygotowawczych na ulicy Kazimierza Wielkiego, czyli do czyszczenia inspekcji przedwykonawczej.
W związku z robotami kierowcy muszą liczyć się z utrudnieniami i zmianą w organizacji ruchu. ZWIK zmodernizuje w sumie ponad 290 metrów kanalizacji. Remont współfinansowany jest z pieniędzy unijnych. Budowa hospicjum w Żarach trwa już 3 lata i pewnie nie zostałaby prędko zakończona, gdyby nie pomoc miasta. W ubiegłym tygodniu wznowiono budowę. Nieszczęście spada nagle, a rodzina nie zawsze jest w stanie pomóc choremu godnie zmagać się z chorobą. Z pomocą mają przyjść wolontariusze, którzy chorymi będą opiekować się w hospicjum. Szansa na to jest coraz większa, bo po prawie rocznej przerwie wznowiono budowę żarskiego hospicjum. Pracę wykonuje przedsiębiorstwo budowlane Janbud.
Robimy w tej chwili ścianki działowe, robimy bruzdowanie pod instalację elektryczną. W najbliższym czasie wejdzie firma również na montaż okien zewnętrznych i stolarki drzwiowej zewnętrznej po to, żeby zamknąć obiekt i przystąpimy wtedy do robót instalacyjnych wewnętrznych i robót wykończeniowych. Do wykonania również pozostaje jeszcze, jak widać na zewnątrz, całe zagospodarowanie, przyłącza sieci, gazu, wody, kanalizacji. Jeżeli będzie pogoda pozwalała, to zrobimy to jeszcze w tym roku, jeżeli nie, no to już w okresie wiosennym.
Janbud zamierza uporać się z budową do końca czerwca przyszłego roku.
W tej chwili mamy obietnicę miasta, powiatu, firm na to, że te środki w tej chwili na skończenie budowy dostaniemy, a wyposażenie to będziemy zbierali na wyposażenie, to jest 500 000 trzeba przynajmniej, nie?
Hospicjum powstanie dzięki wsparciu nie tylko miasta i powiatu, ale również dzięki mieszkańcom. Najbliższą okazją do zasilenia konta hospicjum będzie bal charytatywny.
Bal odbędzie się 23 listopada w świetlicy wiejskiej w Olbrachtowie. Jest to kolejny bal organizowany właśnie przez Towarzystwo Brata Alberta i mieszkańców Olbrachtowa.
W czasie tego balu odbywa się co roku aukcja obrazów, biżuterii, różnych rzeczy, które ofiarują nam pracownie złotnicze, twórcy żarscy i w ten sposób zasilamy konto budowy hospicjum.
Bilety na bal można kupić w domu samotnej matki przy ulicy Brata Alberta 4. Całkowity koszt budowy hospicjum to prawie 4 miliony złotych. Weronika Czubak w 2010 roku przeszła operację usunięcia guza móżdżku. Dziś dziewczynka jest niepełnosprawna, ma jednak duże szanse na powrót do zdrowia, ale potrzebna jest rehabilitacja. Ponad 30 członków Żarskiego Stowarzyszenia Tobie i Miastu wyjdzie 1 listopada z puszkami przed żarskie cmentarze. Będą kwestować na rzecz chorej Weroniki, małej mieszkanki Żar.
Zbieramy w tym roku pieniążki na rehabilitację dla Weroniki Czubak. Weronika w 2010 roku była poddana operacji usunięcia guza móżdżku. W tej chwili jest świetnie, jest zdrowa. Niestety nie w pełni sprawna, ponieważ porusza się na wózku, więc zbieramy na rehabilitację dziewczynki.
Każdy z nas będzie mógł pomóc Weronice. Zbiórka 1 listopada w godzinach od 10 do 16. Miało być radośnie i bezpiecznie. Nie było, bo zabrakło opieki dorosłych. W poniedziałkowy wieczór ośmiolatek złamał rękę na placu zabaw przy szkole podstawowej nr 5 w Żarach.
Ten plac zabaw przeznaczony jest dla dzieci i ma im służyć. Taki był zamysł od samego początku i tak ma być. Apelujemy gorąco do wszystkich rodziców, by do 12 roku życia z placu korzystały dzieci pod opieką rodziców lub osób dorosłych, opiekunów. Chciałabym przypomnieć, że ten plac zabaw przeznaczony jest dla dzieci do 12 roku życia, czyli każde dziecko uprawnione do korzystania z tego placu powinno być pod opieką osoby dorosłej.
Nowo otwarty plac zabaw przy Piątce ma specjalną gumową nawierzchnię. Mimo tego warto uważać, bo żadne zabezpieczenia nie zdziałają tyle, co czujne oczy rodzica. Mieli zdążyć do końca października, czyli do jutra. Już wiadomo, że to się nie uda. Firma Skanska, która remontuje ulicę Częstochowską na Żarskim Zatorzu, na dokończenie prac potrzebuje jeszcze kilkunastu dni.
Przewidujemy, że zakończymy pracę około 15 listopada. Były pewne roboty gdzieś tam dodatkowe, które wykonywaliśmy. W przyszłym tygodniu Wykonamy warstwy bitumiczne. Zaczniemy sprzątać, kończyć chodnik po stronie lewej zgodnie z kilometracją strony Biedronki. Także maksymalny taki czas, myślę, i takich utrudnień dla mieszkańców przede wszystkim to będzie 15 listopada.
W tym tygodniu firma zajmuje się tylko chodnikiem przed Biedronką. Żeby przejechać ulicą Okrzei, przyjdzie nam więc jeszcze poczekać. Za remont ulic Częstochowskiej, Okrzei oraz Męczenników Oświęcimskich Skanska zarobi 2 120 000 złotych. W najbliższych dniach na żarski cmentarz możemy dojechać autobusem. Dodatkowa komunikacja miejska pozwoli zaoszczędzić nam nerwów. Autobusy będą kursowały co pół godziny. Brak miejsca do zaparkowania przy cmentarzach podczas Wszystkich Świętych to już tradycja, ale można temu zaradzić. Na cmentarz możemy dojechać autobusem i to zupełnie za darmo. Od czwartku do soboty na żarskie ulice wyjadą dodatkowe autobusy.
W szczególnym czasie, kiedy odwiedzać będziemy groby naszych zmarłych, zostawmy auta w domu. Burmistrz miasta Żary Wacław Maciuszonek zachęca w dniach 31 października, 1 i 2 listopada do skorzystania z bezpłatnej linii autobusowej, która dowiezie mieszkańców na cmentarz komunalny w Żarach.
Rozkład jazdy autobusów dostępny jest na przystankach autobusowych oraz na stronie www.żary.pl. Jadąc na cmentarz w Żarach i Kunicach zachowajmy ostrożność i zwróćmy szczególną uwagę na znaki.
Szanowni mieszkańcy i goście, którzy przyjeżdżają do naszego miasta, chcielibyśmy przypomnieć, że w okresie Święta Zmarłych będzie wprowadzona zmiana organizacji ruchu w okolicy cmentarzy komunalnych w Żarach i w Kunicach. Ta zmiana organizacji ruchu będzie obowiązywać od 30 października do 4 listopada.
Na ulicy Słowackiego będzie obustronny zakaz zatrzymywania się. Ulice Prusa, Sienkiewicza, Wyspiańskiego i Reymonta od ulicy Słowackiego do Łokietka będą jednokierunkowe. Również ulica Szpitalna od Słowackiego do Sienkiewicza. Wzdłuż cmentarza ulicą Szpitalną nie przejedziemy, będzie tam zakaz ruchu w obu kierunkach. Na Kunicki cmentarz dojedziemy jak zwykle ulicą Pionierów, która na te kilka dni stanie się jednokierunkowa. Będzie tam również obowiązywał zakaz zatrzymywania się. Dziś uczniowie klas drugich Społecznej Szkoły Podstawowej w Żarach wybrali się na cmentarz. Każde dziecko miało ze sobą znicz.
Chcemy zapalić świeczki i powspominać zmarłych i żołnierzy, którzy o nas walczyli.
Chcemy pozapalać świeczki na cmentarzu. Ja tutaj przyszłam dlatego, żeby jak ktoś zapomni o jakimś grobie, o kimś, to żeby po prostu Zaświecić świeczkę na jego grobie. Przyszłam tu dlatego, żeby zapalić świeczki na grobach i pamiętać o zmarłych wszystkich. Ja tu nie mam żadnych bliskich, ale przyszłam na cmentarz, żeby powspominać naszych żołnierzy i wszyscy, którzy za nas walczyli. Żeby powspominać zmarłych. Bo chcę wspomnieć moją babcię i dziadka sobie i zapalić im świeczki.
Dzięki dzieciom lampki zapłonęły m.in. przy pomniku żołnierzy Armii Czerwonej i na grobach, o których nikt nie pamięta. Możemy pomóc w wypromowaniu Żar. Wystarczy jedno kliknięcie myszki na stronie www.turniejmiast.zumi.pl i oddanie głosu na Żary w turnieju Moje ulubione miasto w Polsce. To nic nie kosztuje i nie jest czasochłonne. Wystarczą chęci. Dzięki wspólnej mobilizacji Żary mogą wygrać i otrzymać nagrodę główną, jaką jest kampania promocyjna zwycięskiego miasta w serwisie zumi.pl oraz onet.pl. Wartość kampanii to 100 tysięcy złotych. Wystarczy wejść na stronę www.turniejmiast.zumi.pl i zagłosować. Ścieżki rowerowe w Euroregionie, organizacje pozarządowe i kontrola w szkole podstawowej nr 3 w Gubinie. Tym zajmą się gubińscy radni na czwartkowej sesji Rady Miasta. Zagłosują również w sprawie stawek za odbieranie odpadów komunalnych oraz opróżniania zbiorników bezodpływowych dla właścicieli nieruchomości, którzy nie są obowiązani do ponoszenia opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi na rzecz gminy. Radni wysłuchają też informacji o działalności parafialnego zespołu Caritas. Sesja rozpocznie się o godzinie 10. Żarskie Gimnazjum nr 2 przystąpiło do ogólnopolskiego programu WF z klasą. To nowy projekt, który ma za zadanie zmienić myślenie o lekcjach wychowania fizycznego. W poniedziałek w szkole z udziałem młodzieży, rodziców, nauczycieli i gwiazd sportu odbył się sportowy okrągły stół.
No na pewno chcemy, żeby nasi uczniowie spędzali wolny czas w sposób aktywny, żeby mogli troszkę odejść od tego komputera, troszkę zejść z tych kanap przed telewizorami i żeby poczuli, że sport jest naprawdę piękny. Więc jednym z naszych tutaj elementów jest to, że chcemy dzisiaj im pokazać, tak, że warto uprawiać sport. Stąd wielu znamienitych gości, którzy dzisiaj pokażą naszym uczniom, ale również rodzicom, tak, że warto rzeczywiście aktywnie spędzać czas wolny.
Do aktywnego uprawiania sportu zachęcały dwie znakomite zapaśniczki, Iwona Matkowska i Dominika Osocka.
To jest kluczowa właśnie taka sprawa, jeżeli chodzi o nauczyciela wychowania fizycznego. Ja miałam akurat to szczęście, że moi nauczyciele i w podstawówce, i w gimnazjum potrafili zachęcić do tej lekcji wychowania fizycznego i również miałam styczność w rodzinie, nie tylko z osobami, które uprawiały jakiś sport.
No i jakoś tak też mnie to zachęciło. Myślę, że najważniejsze jest to, żeby zachęcić dzieci jakimiś wiadomościami na lekcji, jak sport wpływa na zdrowie, na przykład co może się stać, jeżeli tego sportu albo w ogóle aktywności fizycznej się nie uprawia, prawda? Teraz jest często właśnie z tą otyłością, dzieci są otyłe, są niechętne do wychowania fizycznego, do uczestniczenia w tych lekcjach.
Dramatycznie spada poziom aktywności fizycznej dzieci i młodzieży. Lekcje wychowania fizycznego prowadzone w mądry i nowoczesny sposób są szansą na odwrócenie tego niebezpiecznego trendu. Na szczęście dla wielu młodych ludzi sport to nadal sposób na życie, czego świetnym przykładem może być Bartek Karpiński z gimnazjum nr 2, który niedawno wywalczył tytuł wicemistrza świata w sportach walki.
Walczyłem z Niemcami, to był turniej właśnie Mistrzostwa Świata Federacji WFMC i walczyłem tam, stoczyłem walki z Niemcami i z Turkiem. Z Turkiem niestety przegrałem. To była pierwsza walka w light kontakcie. No i właśnie był cięższy, wiadomo, bo nie było w mojej kategorii wagowej przeciwników i musiałem z cięższymi walczyć. No i przegrałem tą walkę, ale później walczyłem w low kicku. No to stoczyłem dwie walki, jedną wygrałem, jedną przegrałem i to mi właśnie dało wicemistrza świata.
Powiedz, od kiedy uprawiasz sporty walki?
1,5 roku trenuję w klubie Malinowski Team. Bardzo polecam dla tych, którzy mają wysokie ambicje i chcą coś w życiu osiągnąć, a nie tylko przed komputerem siedzieć.
Okrągły stół to pierwszy krok. Później we współpracy z nauczycielami wychowania fizycznego, dyrektorami szkół, uczniami i lokalnymi animatorami sportu ma zostać wypracowany nowy sposób na prowadzenie lekcji wychowania fizycznego. Trzy medale wywalczyli zawodnicy UKS Piramida podczas rozgrywanych w Zielonej Górze Mistrzostw Województwa Lubuskiego w akrobatyce sportowej. Na najwyższym stopniu podium stanęły Róża Harenda i Kornelia Biskowska. Dziewczyny wystartowały w dwójkach w kategorii wiekowej 12-18 lat. Podopieczne Heleny Drapały zaprezentowały nowy program z podwójnym saltem. Również dwójka chłopców Kacper Pacholski i Krzysztof Markulak zdobyli w kategorii młodzieżowej złote medale. Na drugim stopniu podium stanęła trójka dziewcząt Wiktoria Foszcz, Małgorzata Chudzik i Anna Caruk. Cały sezon wyciskali siódme poty, rywalizowali z najlepszymi. Opłaciło się. 12-osobowa reprezentacja Żarskiego Klubu Sportowego Agros zebrała nagrody. Sportowcy z Żarskiego Klubu Agros, zapaśnicy i lekkoatleci odebrali nagrody od starosty.
To było jakby nagrodzenie naszych wyników tego roku. No i bardzo się cieszę, że mogłam tutaj być i dostać nagrodę od starosty.
Jakie najbliższe plany zawodowe?
W Za parę dni, nie pamiętam dokładnie, wyjeżdżam na obóz do Spały i stamtąd od razu wylatujemy do Moskwy na drużynowy Puchar Europy.
Nagrody dostali Daria Osocka, Adrian Błoszyk, Jakub Karolewicz, Andrzej Kmiecik, Damian Błażewicz, Natalia Wojtyła, Patrycja Siwak, Erwin Imbierski, Jakub Gałandziej, Michał Rozmys, Arkadiusz Medyński i Damian Rezlerski.
Od wielu lat zapraszamy wybitnych sportowców, młodzież na sesję, żeby przedstawić im i radnych, i radnym, żeby przedstawić ich. Uważamy, że po prostu sport jest niesamowicie ważnym elementem wychowania młodego pokolenia. I jeśli posadzimy dzieci tylko za komputerem, za ekranem komputera, no to będziemy mieli pokolenie kalekie.
Zawodnicy Agrosu otrzymali czeki o wartości od 500 do 1000 zł. Nie zapomniano o trenerach, którzy skasowali od 1000 do 1500 zł.
Zbliża się długi weekend związany z Dniem Wszystkich Świętych. Warto wiedzieć wcześniej, jaka pogoda będzie panować podczas kilkugodzinnego przebywania na powietrzu. Paulina Zgarska, zapraszam na szczegóły prognozy pogody. Październik był dla nas wyjątkowo łaskawy i tak też się z nami pożegna. Prognozy pogody przewidują, że czwartek będzie dosyć pogodnym dniem. Utrzyma się umiarkowane zachmurzenie. Temperatura maksymalna w ciągu dnia w Żarach wyniesie 13 stopni, w Szprotawie 12, w Gubinie natomiast 11. Piątek ma być pochmurno, z przejaśnieniami, ale najprawdopodobniej bez opadów. Maksymalna temperatura wyniesie 12 stopni. Miejmy nadzieję, że taka pogodowa tendencja się nie zmieni, a podczas odwiedzania cmentarzy parasole nie będą nam potrzebne. Ciśnienie atmosferyczne wyniesie 1022 hektopaskala. W czwartek imieniny obchodzić będą Augusta i Antonin, w piątek natomiast Andrzej i Seweryn. Na horyzoncie nie widać najmniejszych oznak zimy i choć wskazania słupków rtęci nie będą już aż tak imponujące jak w ostatnich dniach, to wciąż będzie czym się cieszyć. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia w piątek po wiadomościach regionalnych.
Dziękuję za wspólnie spędzony czas, ale to nie wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy na dzisiejszy wieczór. Na rogu ulic Osadniczej i Alei Wojska Polskiego stoi kapliczka Pojednania. Jej historię przybliży nam Rafał Szymczak w dzisiejszym odcinku Poznaj swoje miasto. W programie Pochwal się o swojej pasji opowiada pani Jadwiga Gieracz, która haftuje obrazy. Warto zobaczyć. W poprzednich odcinkach poznaliśmy już Lenę, Borysa, Mańka i Ptysia. Dziś w programie Mój Pupil poznamy Maxa. Dlaczego jego pan, który uwielbiał duże psy, zdecydował się na tak małą rasę, jaką jest pinczer? Odpowiedź znajdą Państwo w programie. Polecam. Miłego wieczoru. Do zobaczenia.
Naszą prezenterkę ubiera sklep Styl, oferujący damską odzież, obuwie i galanterię. Zapraszamy, Żary, ulica Chrobrego 1.